Siemaneczko, dzisiaj B M W, która co chwilę wypala filtr cząstek stałych, a jest tutaj sporo rzeczy porobionych. To się tak po prostu zrobiło, klient mówi. Mamy tutaj nowe wtryskiwacze, nowe turbosprężarki, nowe chłodnice E G R u, nowy zestaw, nowy zawór E G R u, nowe wszystkie rury do dolotu. Hmm. No wymienione jest wszystko, co trzeba. No a się takie coś, rzeczy, jakieś takie głupoty się porobiły. Tutaj ktoś już tam był, coś tam działał, ale niestety mu się nie udało, więc zrezygnował z naprawy. Dał klientowi kluczyki i powiedział: nie wiem, proszę pana, proszę jechać gdzieś indziej. No i tak trafiła ta B M eczka do mnie. Czyli zajmiemy się dzisiaj problemem ciągłego wypalania filtra cząstek stałych, co chwilę przerywania wypalania filtra cząstek stałych, po czym na przykład samochód zrobi dwa tysiące kilometrów i ani razu nie wypali filtra cząstek stałych, a na przykład w ciągu stu kilometrów wypala co chwilę. Skończy wypalanie i od razu odpala drugi raz wypalanie i znowu, i przybywa oleju i zaczyna się nam by zacierać się silnik, ponieważ ropa rozrzedza olej i zaczynają się robić z tym problemy. No i problemy też się robią, jeżeli filtra cząstek stałych ona w ogóle nie wypala. On się zaczyna przypychać, zaczyna dławić silnik, zaczyna się tworzyć wysoka temperatura spalin. Ogólnie no, nie działa to prawidłowo, robią się przedmuchy do misy korbowej, odma zaczyna później mieć problemy i ogólnie zaczynają się problemy, problemy, które narastają. Także dzisiaj zajmijmy się szybką diagnostyką i próbą naprawy tej B M eczki, bo przypuszczam, że wiem, gdzie jest problem. Film będzie dosyć krótki, bo jej diagnoza krótka, ale zobaczcie, żeby nie było. Wszystko tutaj jest nowe, nowe. Tu cały dolot, zobaczcie, jak niepołamane. Wszystko jest nowe, nawet tutaj kolektor, wszystko jest nowe. I dalej jest problem. O, turbosprężarki, tam są nówki, sztuki. O, widzicie, widzicie? O, cały czas jest wszystko. I cały czas teraz jest taki problem, że ona wypala po prostu filtr cząstek stałych non-stop. Przyjechała do nas z jednym tylko błędem. Z błędem układ filtra cząstek stałych, błąd. Po prostu tego danego błędu nie było, to wywołałem ja, czyli tego błędu nie ma. I od czego zaczynamy diagnozę? Słuchajcie, sytuacja jest bardzo prosta. Tu mamy rzeczywiste ciśnienie do ładowania, to nas nie interesuje. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwa, tysiąc trzy hektopaskale. Patrzymy sobie na pogodę dzisiaj i faktycznie dziś pokazuje, że w Warszawie jest tysiąc trzy hektopaskale, czyli zgadza się. No ten troszeczkę się różni, ale to jeszcze nie jest w granicy błędu. Ale zobaczcie, ciśnienie przed filtrem cząstek stałych minus dziewiętnaście milibarów.
Niby to jest niedużo, ale z doświadczenia wiem, że jeżeli te czujniki zaczynają pokazywać na minusie, ja zaraz wam pokażę, który to jest czujnik, to one są uszkodzone. No mamy ciśnienie atmosferyczne numer dwa, ciśnienie przed turbosprężarką, to jest drugi czujnik ciśnienia, on jest sprawny, no to jest tak jakby osiem zero teraz jest, tak, bo to jest ciśnienie atmosferyczne, a ten pokazuje nam minus dziewiętnaście milibarów. I wam pokażę, który to jest czujnik dokładnie. I ten czujnik znajduje się nam o tutaj. To jest ten czujnik taki czarny z dwoma przewodami. Widzicie, z niego takie dwie rurki wychodzą. Jeden przewód elektryczny i ten czujniczek wygląda dokładnie tak. Tutaj mam taki drugi, taki nasz testowy. Made in Japan, Denso. To jest taki nasz testowy czujnik. A nawet może uda mi się zrobić to bez cięć. Odepniemy ten, ale chyba nie, bo to jedną ręką odpiąć ten czujnik. No nie, nie, dobra, odepnę i zaraz wrócę. No i okej, tu mamy sobie wpięty nasz teraz czujniczek nowy. Zobaczcie, sobie leży. To przy zgaszonym silniku nie ma to żadnego znaczenia. I nasz nowy czujnik pokazuje plus siedemnaście milibarów. Też nie jest on idealny, bo powinien wskazywać zero. Ale tak jak wam mówiłem, z doświadczenia jest tak, że te czujniki, jeżeli zaczynają pokazywać na minusie, to później już pokazują kompletne głupoty. I w czasie jazdy pokazują raz, że nie ma w ogóle różnicy ciśnień, ciśnienie przed filtrem cząstek stałych w ogóle na przykład nie występuje, albo nagle występuje pięćset milibarów. I jest stałe pięćset milibarów. I w tym momencie ona zaczyna wypalać filtr cząstek stałych. Potem za szybko, bardzo szybko spada to ciśnienie do jakichś tam właśnie siedemnastu, osiemnastu, dwudziestu i z powrotem silnik przestaje wypalać filtr cząstek stałych, bo myśli, że już jest wypalony. I tak w kółko w czasie jazdy i na przykład w ciągu stu kilometrów potrafi się trzy, cztery, pięć razy uruchamiać wypalanie filtra cząstek stałych. I powoduje nam to dostawanie się ropy do oleju, czyli powoli niszczenie silnika, zacieranie się tego silnika, wzrastanie ilości tego oleju, rozrzedzanie oleju i niszczy nam to motor. Spróbujemy tak zrobić, żeby utrzymać dwa tysiące pięćset obrotów, chociaż może się nie udać dwa tysiące pięćset. I zobaczymy, jakie jest teraz, o, dwa tysiące. dwa tysiące i jakie nam pokazuje ciśnienie spalin? Minus zero przecinek siedem. Głupota prawda, kompletna. A teraz wymienimy czujnik, podłączymy rurki i na nowym czujniku zobaczymy, ile będzie pokazywał. Czy też na minusie. Także zabieramy się za wymianę czujnika. Jeszcze tak szybko. W tej chwili po zgaszeniu silnika. Tu pokazuje normalnie. Widzicie, te parametry cały czas jeszcze pracują, bo jeszcze komputer jest uruchomiony. Minus osiemdziesiąt cztery milibary zaczął pokazywać na chwilę. Także wymieniamy. Ok, mamy włączony nowy czujnik.
Normalnie nam, zobaczcie, widzi. Od razu jest reakcja prawidłowa. dwa tysiące obrotów sobie utrzymamy. Nie ma na minusie, tylko jest na plusie. Tak jak powinno być. Widzicie? dwa tysiące obrotów. Zejdziemy na wolne. Dodamy jeszcze tak troszkę więcej. Widzicie? Pojawia się, działa. Na chwilkę się tutaj wetnę, spójrzcie sobie, bo tam w filmie nie powiedziałem, na górę, gdzie jest czujnik ciśnienia przed filtrem cząstek stałych, a na samym dole macie pokazany czujnik ciśnienia przed turbosprężarką. Zobaczcie, że bardzo malutka już jest różnica między tymi czujnikami, że no wiadomo, przed turbosprężarką będzie troszkę większe ciśnienie spalin niż za turbosprężarką, czyli przed filtrem cząstek stałych, no bo najpierw silnik musi rozpędzić turbosprężarkę, spaliny muszą przejść przez turbo, dopiero wtedy dochodzą do, do filtra cząstek stałych. I to jest tam właśnie około tych stu milibarów różnicy, tak? Tam są też, ja się pomyliłem, bo to nie milibary, tylko zero przecinek bara. W każdym razie ten program trochę tam milibary pokazuje jako bary, a bary jako milibary, ale nieważne, ważne, że sam content został taki, jak ma być i zobaczcie, że ta już różnica jest bardzo, bardzo malutka. A tak naprawdę dopiero teraz zaczyna się to najciekawsze. No i czasami taka głupota a, potrafi napsuć krwi. Ach, kurde blaszka, dobra. Jest dobrze, a tak w ogóle to ten przewód w serwisie kosztuje dwieście złotych. Szok, szok. Składam to wszystko, jadę się przejechać. O, zobaczcie jeszcze, tutaj z Łukaszem żeśmy wpadli na fajny, dobry sposób. Dzięki. <laughs> Zobaczcie, dwieście trzydzieści trzy kilometry było ostatni raz temu regenerowane, czyli no tam no osiem godzin, no to dwieście trzydzieści trzy to nas interesuje. Zobaczcie, ma trzydzieści siedem gram sadzy już. A sama nie uruchomi już, czyli będziemy musieli uruchomić procedurę wypalania i się nią przejechać.
Już się sam zakrętował.
Dobra, to co? Jedziemy.
Idziemy.
I rozpoczynamy naszą zabawę. Regeneracja aktywna. Temperatury. O, coś tak słabo widać. O, teraz już będziecie widzieli. To jest temperatura, nie wiem, przed filtrem cząstek stałych, to jest przed katalizatorem, to jest prędkość nasza, a to jest temperatura płynu chłodniczego. A my sobie pomalutku jedziemy.
No i to, mamy regenerację filtra cząstek stałych zakończona. Tu sobie weźmiemy kontynuację. I sobie wejdziemy teraz w parametry i zobaczymy, ile nam zostało. O, wartości rzeczywiste. Tutaj dalej. I tu będzie na dole. Powoli. Wczytuje się. Nieaktywna. Dokładnie przed chwilą osiem przecinek sześćdziesiąt cztery grama sadzy nam zostało. osiem dziewięćdziesiąt siedem, bo ona już przeliczy jeszcze sobie dokładnie. dziewięć dwadzieścia pięć, zobacz. dziewięć czterdzieści sześć, bo ona musi teraz przeliczyć, ile zostało do końca. I zobaczymy, na ilu się zatrzyma. O, dziesięć już ma. Widzisz? <clears throat> Ciekawe, czy dziesięć siedemdziesiąt siedem zostało. jedenaście, osiemnaście, jedenaście pięćdziesiąt dwa, jedenaście siedemdziesiąt osiem, dwanaście. Cały czas nam wzrasta. O, jedenaście, widzicie, dwanaście zero cztery było, jedenaście, czyli jedenaście sześćdziesiąt siedem już zostaje. Czyli mamy okolice, no jedenastu gram z sześćdziesięciu tam było, tak?
Nie, trzydzieści siedem.
trzydziestu siedmiu, nie trzy, tak, trzydziestu siedmiu na dwanaście. Słuchajcie, analizuję sobie tak działanie tego filtra, bo tam zaczęły dosyć szybko te sadze rosnąć. One urosły do dwunastu gram, miligram. Filtr cząstek stałych w B M C ma mniej więcej taki wygląd. Rura do filtra wchodzi tutaj, a filtr jest cały. Jest katalizator najpierw, bo tak filtr jak się składa w długość, to tutaj wchodzi nam rura, tu jest część katalizatora, a tutaj już jest filtr cząstek stałych, tutaj. I teraz te spaliny, wpadając tu, rozgrzewają katalizator i przechodzą do filtra tędy. Ale one nie idą tutaj bokami, tylko idą głównie środkiem, przez filtr. No tak działa tak fizyka, tak? I mi się zdaje, że ten filtr, on się zapchał tutaj na, na bokach. Że te boki tu przez uszkodzony czujnik, zaraz wam powiem dlaczego, zapchał się tutaj na boki i ona jest w stanie wypalić tylko tą część filtra z tego tytułu, no że ta rura nie wchodzi po całym filtrze, tylko część i te spaliny idą tędy cugiem, no. A tutaj po prostu nie wpadają, już nie mają tej siły przebicia, żeby przebić przez zapchane te części. I no bo tak, stary czujnik miał minus dwadzieścia, pokazywał. Nowy czujnik pokazuje tam okolice czterech na plusie. I słuchajcie, jeżeli po odpaleniu silnika ona widziała zero ciśnienia, przeciwciśnienia spalin, a na nowym czujniku było trzydzieści trzy na plusie, to i trzydzieści trzy na plusie podawało nam trzydzieści sześć miligramów sadzy tu, to ona widziała, że filtr jest zero gram, miligram, tak? I nie wypalała tego filtra cząstek stałych, a fizycznie miała już trzydzieści sześć. Czyli jeżeli ten uszkodzony czujnik w końcu zaczął wskazywać te trzydzieści trzy, to fizycznie, powiedzmy sobie wykładniczo, siedemdziesiąt dwa gramy były już w filtrze, tak? I jeżeli zaczęła wypalanie i zeszła znowuż do zera na czujniku, na zero, na przeciwciśnienie spalin, to fizycznie cały czas w filtrze zostawało trzydzieści sześć miligramów, znaczy gramów, ee, tej sadzy. Czyli tak na dobrą sprawę filtr wypalał się tylko w tym zakresie. Od siedemdziesięciu dwa, no powiedzmy, no to jest, są tak przykładowo, trzeba by to jakoś lepiej policzyć, tak? Ale tylko w tym zakresie nam się wypalał. Czyli ona cały czas jeździła na przypchanym filtrze cząstek stałych, stąd klient zgłasza co jakiś czas zapach spalin w samochodzie. I tu się ten filtr po prostu zapchał i on się zniszczył. Hmm. I teraz się zastanawiam, czy pranie tego filtra dałoby jakikolwiek rezultat. Hmm. No dobra. Pomyślimy o tym. Pomyślimy o tym, ale to będzie już może w następnym odcinku, a tymczasem zajmiemy się wymianą ksenonów samych palników w Golfie Polo? Nie wiem, Polo to jest. Bo tu trzeba chyba zdjąć zderzak. <laughs> Cześć.